A mi może pomóc, powiedz, że Stakson to generalnie dobre szoty robi.
Stakson to generalnie dobre szoty robi. Nie wiem, czy słyszeliście.
Słuchajcie, jeszcze raz.
Idę sobie, prują się do mnie jakieś ktosie. Odbijam, idę spalić blanta na lotosie.
Natalka mega z ciebie pozytywna mordka.
Stoi jakieś czarne B M W, jakaś brudna dupa pokazuje mi fuck you.
Donkied live dwa złote i cztery grosze.
Od razu widać, że głowa co noc w poduszce. Szerokim łukiem omijam tą jebaną atencjuszkę. Ponura noc, deszcz na mordę mi kapie. Podbija jakiś łeb, mówi, że jestem jego bratem. Gratuluję mi mojego debiutu.
Zuzinka zaśpiewasz D jak dycha jeden złoty i siedemdziesiąt cztery grosze.
Chuj, że ostatnio wyzywał mnie na Facebooku. On mówi do mnie, ja zrobię tak jak ty. Nie chce mi się gadać, ale dobra mina do złej gry. Nie wiem czemu ja dalej lecę z tym. Nie wiem czemu gadam z nim, ale ja jedę. Dalej, dalej, nie wiem co tutaj będzie, ale ziomeczku wiem, że kurwa zawsze będę wszędzie. Jak Ferrari to tylko czerwone, jak solówka to tylko za rogiem, jak używki to tylko zielone, a jak piwko to bezalkoholowe.
Natka znalazłeś żonę na kawalerskim czy czekasz na mnie X D zero kropka siedemdziesiąt sześć P L N.
Jak Ferrari to tylko czerwone, jak używki to tylko zielone, jak solówka to tylko za rogiem, a jak piwko to bezalkoholowe.
Agnieszka hej, zgłaszam swoją obecność na live pamięci, wysłałbyś buziaka, ja robię to za każdym razem, buziaki dwa złote i cztery grosze.
<laughs> A to zrobiłem w dwadzieścia minut. <laughs> Bez kitu. <laughs> Dziękuję za donajcika. Pozdro.